Cześć, to Zuzia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem Koło Fortuny decyduje o moim dniu i koniecznie zostańcie do końca, ponieważ dzisiaj będzie losowanie z konkursu na Super Pet Shopy. Także bez przedłużenia zaczynamy i przepraszam Was, że niekiedy będzie gorsza jakość, ponieważ jak będę losować, będę musiała nagrywać drugim telefonem, więc zaczynamy. Ja mam już pierwsze koło fortuny, które zdecyduje, w co się ubieram i mam do wyboru sukienkę, zostaję w tym, co mam na sobie, pianka, ubieram piankę do pływania, mam nadzieję, że tego nie wylosuję, bo byłoby trochę głupio. Sama mogę wybrać na sportowo i sukienka, także kręcimy pierwszym kółeczkiem, zobaczymy, co nam wypadnie. Wy pierwsi zobaczycie, co ja wylosowałam. Ubieram w piankę do pływania. Nie, no właśnie powiedziałam, że nie chcę tego wylosować, ale wylosowałam, no trudno, muszę się ubrać w tę piankę. I od razu wylosuję sobie fryzurę. Do wyboru mam kucyk, kucyk na boku, nie czesze się wcale, dwa dobierańce i to koniec, więc skręcimy naszym kółeczkiem. Zobaczymy, co nam wypadnie. Dwa dobierańce. Więc ostatecznie ubieram się w piankę do pływania i czeszę się w dwa dobierańce. Zaraz do Was wracam z gotową już stylizacją. Witam Was już w mojej piance, wyglądam jak debil, a najlepsze jest to, że za 10 minut zaczynam lekcję online i wszyscy pomyślą pewnie, że mam coś z głową, ale pewnie włączę kamerkę i będzie po krzyku. I mam też moje dwa dobierańce, tutaj jeden, a tutaj drugi. I widzimy się już po lekcjach. Korzystając z okazji, że pani od angielskiego się spóźnia, chciałabym Was serdecznie zaprosić na mojego Instagrama, ponieważ jestem tam bardzo aktywna i dużo się tam dzieje. Czas na kolejne losowanie. Szczerze mówiąc, to mi w tej piance zimno, ale właśnie będę losować, czy mogę się przebrać, czy muszę zostać w tej piance. Mam nadzieję, że będę mogła się przebrać, ale to już sami zobaczymy, co nam wyjdzie. Niestety losowanie się nie nagrało. To było pytanie, czy mogłam się przebrać i na kole fortuny wypadło tak. Ja po prostu ubiorę tę bluzę, żeby mi nie było zimno, bo ta pianka mi tak faktycznie nie przeszkadza, tylko po prostu jest mi strasznie zimno, więc założę tę bluzę i będzie spoczko, więc zakładamy. Także ja już mam swoją bluzę i uciekam na przyrodę. Ja właśnie skończyłam lekcję, więc zaraz będziemy sobie losować coś ciekawego. Zaraz Wam pokażę, co to będzie. Kolejne koło jest kołem z zadaniami. Mamy tutaj różne zadania. Niektóre są fajne, niektóre mniej fajne, a niektóre w ogóle nie są fajne, wręcz przeciwnie. Więc mamy tutaj do wyboru zjeść baby food. To są takie słoiczki z jedzonkiem dla małych dzieci. Ja tego strasznie nie lubię. Owocowe lubię, lecz takich warzywnych i takich rzeczy nie lubię. Dostaję 50 zł, McDonald's dostaje 20 zł.
Turlam się z Wielkiej Górki po śniegu, bo chodzę boso po śniegu. Mam nadzieję, że tego nie wylosuję, bo ja strasznie nie lubię chodzić boso po śniegu. Mogę sobie wziąć 5 Tofifi. To akurat <laughs> chyba jest drugie moje ulubione, bo na pierwszym miejscu jest McDonald's i posprzątać łazienkę, tego się najbardziej obawiam. Z tego koła będę losować 3 rzeczy, także trzymajcie za mnie kciuki, żeby to było coś fajnego. Trochę się boję i losujemy pierwszą rzecz. Oczywiście pierwsi zobaczycie, co mi wypadnie. Już się boję. 5 Tofifi! Hurra! Losowanie numer 2. Jeśli znów wypadnie 5 Tofifi, to po prostu wylosuję jeszcze raz, więc losujemy. Dobrze. Emocje, mam nadzieję, że to nie będzie nic niefajnego. McDonald's! Kolejny szczęśliwy wybór. Dobra, to może ostatnie losowanko. Mam nadzieję, że nie wypadnie to samo, bo będę musiała losować jeszcze raz. Więc pewnie na koniec będzie gorzki smak czegoś. Dostaję 20 zł. Same przyjemności! Ale żeby nie było tak pięknie i żeby trochę to urozmaicić, zapytałam koło fortuny tak czy nie, czy mam zakręcić jeszcze jeden raz i wlosować czwartą rzecz, która może być mniej miła od pozostałych, więc kręcimy i zobaczymy, co nam wypadnie. Nie patrzę. Jest! <laughs> Dobra. Mam nadzieję, że to będzie coś fajnego. Losujemy jeszcze raz. Oczywiście jak się coś powtórzy, to jeszcze raz wylosujemy, więc już się boję. Dobra, dobra. Posprzątać łazienkę, wiedziałam! Więc na początek pójdę sobie zjeść 5 Tofifi, ale niestety potem muszę posprzątać łazienkę. Także ja teraz zjem pierwsze Tofifi, resztę zjem jak posprzątam łazienkę. Wtedy będę miała większą motywację, żeby to szybciej posprzątać, więc zabieram się za jedzenie. Łazienka posprzątana, Tofifi zjedzone. Do Maczka pojadę sobie na kolację i akurat tam wydam moje 20 zł, które wylosowałam. I teraz najważniejsza część losowania, ponieważ będę losować zwycięzcę, który wygra 4 LPS-y, na które zrobiłam konkurs. To są 4 LPS-y, które wygra wylosowana osoba, także za Was wszyściutkich trzymam kciuki. Na kole są wypisane wszystkie osoby, które spełniły zasady konkursu, także zaraz koło fortuny wylosuje, kto zostanie zwycięzcą. Więc wielka chwila i losujemy. Ja też jestem podniecona radośnie. Kto to jest? Wy pierwsi zobaczycie.
Jest. Amelka 1626, gratuluję serdecznie i Cię pozdrawiam. Ja się do Ciebie, Amelka, odezwę na prywatnej wiadomości na Instagramie. Jeszcze raz serdecznie Ci gratuluję. Te wszystkie LPS-y i zawieszki, które razem z nimi były, trafiają do Ciebie. Moja kolacja z McDonalda już czeka, a po kolacji będziemy znowu kręcić kołem fortuny. Ja już jestem po kolacji i na koniec koło będzie decydować, co teraz będę robić. Czy będę grała z moją koleżanką Leną w Blockstar Planet, czy będę oglądać mój serial anime. I albo mogę też przeczytać książkę, jestem już na czwartej części Wojowników, szybko mi to poszło, więc kręcimy. Zobaczcie, jaki mnie czeka los wieczorem. Zobaczmy. Gra! Będę grała teraz z Leną. Już dzwonię do Leny, a Wy piszcie w komentarzach, czy chcielibyście więcej takich filmików z typu Koło Fortuny decyduje o moim dniu, może z innymi pytaniami albo takimi wyzwaniami bardziej hardkorowymi. Lub może chcecie filmik, w którym widzowie z Instagrama decydują o moim dniu, także koniecznie piszcie w komentarzach. To już by było na tyle w tym filmiku, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeszcze raz serdecznie gratuluję Amelce wygranej w konkursie, więc jeśli Wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!